Ho, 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 ho! Siemanko załoga! Dzisiaj tak świątecznie luźny vlog o tym, jak przygotowuję się do wyjazdu na Grenlandię, a dokładniej jak trenuję. Cała naprzód i pamiętać mi o tym święta. Jo! Kochani, okazuje się, że żeby zrealizować marzenia, nie potrzebujemy sprzętu za 100 milionów. Wystarczy taki oto zestaw. Już wam pokazuję, co on zawiera. Porządna łopata sztuk 1. Szelki kupione na Allegro za 20 zł. Właśnie je wyciągnąłem z paczkomatu. I dwie opony od znajomego wulkanizatora. Dzięki, Tadek. I na początek, na rozgrzewkę odśnieżę sobie podjazd. No, i kto powiedział, że odśnieżanie musi być nudne? Dobra, rozgrzaliśmy się, czas na oponkę. <laughs> Okej, kochani, test numer 1. Specjalnie wziąłem tę lżejszą oponę, żeby móc sobie podnieść poziom, a później najwyżej zawiążę 2, 3, 51 i tak dalej. No to lecimy. Pierwszy raz to robię. Ej, nawet fajnie. Okej, czas poszukać większego wyzwania. Idziemy na górkę. No to jesteśmy. W pierwszej kolejności wybiegamy góra-dół. A później koniec treningu. <laughs> No trudno. <laughs> Zdarza się najlepsze. No pamiętajcie, że jedyna pogoda, na jaką mamy wpływ, to pogoda ducha. Nawet jak nam przemoknie skarpetka. Kochani, jeśli to was nie zmęczyło, to zapraszam do mojej kanciapy. Tutaj zazwyczaj trenuję. O, to jest taki hak. Mój dziadek świętej pamięci był rzeźnikiem i tutaj wieszał świnie. A teraz wisi tu worek. Oprócz tego mam jeszcze sztangę i ławeczkę. I nawet mam znicz, jakby się zrobiło za ciężko. To jeszcze teraz dopakujemy na sam koniec. <laughs> 998, 999, 1000.
Jo! I tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy trening. Kochani, mam nadzieję, że mieliście wspaniały rok i że te święta będą magiczne. A ja lecę pod prysznic. Cała naprzód i ahoj przygoda. Wesołych świąt!